Biało-czerwona flaga z symbolem Polski Walczącej wisi na maszcie zlokalizowanym na rondzie przy autostradowym łączniku A cztery Dębica Zachód. Powiat Dębicki upamiętnia w ten sposób siedemdziesiątą dziewiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego.
Myślę, że ten symbol Polski Walczącej kojarzy się wszystkim mieszkańcom Polski doskonale. Myślę, że powinniśmy pamiętać o powstańcach, powinniśmy pamiętać o ich ofierze, powinniśmy pamiętać też o, o tych, którzy no, jakby zniszczyli Warszawę, o Niemcach, którzy tych powstańców mordowali, ale przede wszystkim mordowali ludność cywilną. I ten symbol tej właśnie kotwicy Polski Walczącej nie tylko służy temu, żebyśmy pamiętali o żołnierzach, o bohaterskich dzieciach, młodzieży i o tych wszystkich pomordowanych, ale żebyśmy też pamiętali o katach i o tym, że nie ponieśli oni żadnej odpowiedzialności.
Flaga w tym miejscu będzie znajdować się przez sześćdziesiąt trzy dni, dokładnie tyle, ile trwało powstanie. Rondo nie jest przypadkowe, gdyż nosi imię hrabiego Alfreda Łubieńskiego z Zasowa w gminie Żyraków, który był żołnierzem Armii Krajowej. Maszt ma wysokość dwadzieścia dwa metry.